Branie brzanowe. Idziemy tam na dół. Dzień dobry, witajcie ponownie. Kolejna wyprawa wędkarska. szóstego grudnia, tropem królowej, rzeka mnie wzywa. Konkretne warunki. Po obfitych deszczach, poziom wody ponad pięć metrów, fajny kolor i ocieplenie dwanaście stopni, temperatura wody myślę, że około dziesięciu. Po ostatniej mojej nieudanej zasiadce, kiedy w mrozach temperatura wody zeszła poniżej pięciu stopni, ryba się kompletnie wyłączyła. Postanowiłem, że wykorzystam to ocieplenie i robię szybkie dwie nocki. Dobrałem odpowiedni peg do poziomu wody, na tym pegu jeszcze nie łowiłem, zobaczymy, czy coś on da. Na dworze jest już ciemno, zobaczcie, jak wcześniej przygotowałem swoje zestawy. Zapraszam na film. Tak wygląda mój peg, to jeszcze wcześniej nie łowiłem. Jesteśmy za zakrętem, więc tutaj troszeczkę woda zwalnia. Widzicie, jest dość wysoko, ponad pięć metrów. Fajny kolor. Zobaczymy, co się uda złowić. Przecież będę łowił gdzieś przed prądem, zaraz sprawdzę jeszcze głębokość. Rozkładam się i lecimy. Przerobimy sobie mieszankę na szybko, bo zaraz zrobi się ciemno. Advanta, zanęta krilowa, jeszcze w zeszłym sezonie ponad pięć funtów, w tym sezonie już ponad osiem. Czyli firma podniosła ceny. Teraz nie wiem, czy nie bardziej nie będzie opłacało się kupować po prostu Sonubajca, który jest o funta czy półtora droższy. To jeszcze mam zużyję. Teraz te nowe zanęty skrillowe nie są już tak czerwone jak ta. Zrobili je brązowe, nie wiem czemu. Ta zanęta sprawdzała mi się w zeszłym sezonie. Damy trochę mieszanki peletu halibutowego ze skrettingiem. Damy mu trochę Big Fisha z Dynamite Shrimp i Krill. Na lewą jak zwykle od razu dajemy ósemkę, dwieście czterdzieści gram. I na prawą pójdzie, to jest dwusetka, ciężarek, taki gripper. Patrzcie na te ptaki. Więc zestaw mamy żyłkę dwadzieścia L B, stoper do zielska, safety clip, karpiowy safety clip, koralik, koszyk, ósemka czy dwieście czterdzieści gram i tutaj mamy krętlik z taką szybką złączką. Do tego pójdzie przypon z antysplątaniówką. Konopie, robaki i zalepiamy zanętą. I tak to idzie. Dam może ze cztery kosze, wystarczy.
Chciałbym na duże przynęty. Na prawą wędkę z P V-ką damy dwadzieścia cztery milimetry Monster Crab. Na razie dam C K O kokon na lewą z koszykiem, a później najwyżej robakami będziemy się bawić, zobaczymy. I dodajemy sobie P V-kę z peletowym miksem, żeby dopalić trochę ciężarek pastą C C Mura Liver Shelf. Dzisiaj będziemy dopalali przynęty, żeby jak najwięcej śmierdziały. Do tego sticky bites, krill. Trzeba się przebrać, bo <laughs> pierwsze branie, słuchajcie. Prawa wędka. Dużo, długo nie minęło. Piąta dwadzieścia. Trzeba będzie teraz tutaj spokojnie sobie schodzić. Dobrze, że mam kolce. Ten peg jest taki, można powiedzieć, do zejścia nieciekawy. Ale jest ok. Prawa wędka i tutaj była kulka dwudziestka, tak? Nie chciałbym, żeby ściągnęła tej żyłki.
Mała brzanka. Pierwsza brzana, myślę, że około sześciu poundów. Taka mniejsza rybka. Co się dzieje, jest dobrze. Prawa wędka i ta duża kulka dwadzieścia cztery milimetry. Dobra, daję odpocząć i wypuszczamy. Przerzucam co jakąś godzinę. Trochę zielska idzie. Nie za dużo, ale trzeba przerzucać. Wszystko przesuwa nam. Na razie po tej jednej brzanie nic się nie dzieje. Kulka cała. Witajcie o poranku. Jedna brzanka wpadła, zero brania. Ten peg nie jest za ciekawy. Tutaj mam gdzieś zaczep. Muszę rzucać trochę dalej. Tam już jest silniejszy nurt. Często mi ściąga na prawo. Zobaczymy, zostanę jeszcze jedną noc. Spróbuję złowić jakąś większą rybę. Może się uda. Na razie wiążę zestawy od nowa, bo tutaj zerwałem jeden zestaw. Spróbujemy jeszcze teraz w dzień zrobić jakąś brzankę. Damy teraz tutaj na dzień pellet z Vortexa. To jest spicy pepperoni. Trzeba będzie kupić jakąś pastę, bo się kończy. Na szczęście nie pada. Później ma być deszcz około dwóch godzin. Woda na razie stabilna. Ani nie opada, ani się nie podnosi. Na lewą wędkę założę podajnik z robakami. Tutaj mamy sześć albo siedem uncji. Ponad dwieście gram. Zobaczymy, czy to utrzyma. I tu będę sobie już przerzucał częściej tymi robakami i sobie nęcił na wieczór. I na haczyk też założymy robaki. Być może jakąś brzankę w dzień się uda złowić. Fajnie by było. Mam haczyk dziesiątkę. Drenan White Gape. Coś tu się uwiesiło. Taka mała, brzydka ryba. Jest węgorz na robaki.
Jest, słuchajcie. Doczekałem się. dwadzieścia po trzeciej. Na pelec Vortexa. Branie brzanowe. Idziemy tam na dół. Fajny odjazd. Akurat zacznie pewnie padać teraz. Musimy jeszcze zejść niżej. Trzeba ją wziąć tutaj z tej żyłki. O, musimy iść tam. O, tu się wrąbała nam w te krzaki. Ale udało się. Udało się. Ładna brzana. Niech odpoczywa. Jest dzienna brzanka. siedemdziesiąt cztery centymetry. osiem poundów. Piękna rybka jak na dzień. Jestem najbardziej zadowolony. Na pelet z Vortexa dwadzieścia milimetrów. Piękna rybka. Może będzie fajna noc, zobaczymy. Czasem daję odpocząć i wypuszczam. Że rybka odpoczywa w podbieraku, ja zaczynam sobie nęcić i dam sześć siedem koszyków z robakami i konopią, zalepię to zanętą i działamy. Także zmieniamy koszyk i dzisiaj będę łowił na P V-ki, na dwie wędki, a koszykiem ewentualnie donęcał. Nie mogę w tym nurcie utrzymać koszyka, dlatego mam ciężarek osiem uncji. Na razie na lewą wędkę zostawiam Spicy Sausage Ozing. Założymy od razu świetlik. Druga wędka, ta sama przynęta co wczoraj, dwadzieścia cztery milimetry kulka krabowa Monster Crab. Zmieniam przynętę, bo znowu zerwałem haczyk, tu jest masakra ten zaczep. Zmieniłem haczyk, mam teraz dwie beczułki z Vortexa C K O. W pół do pierwszej. Pierwsze branie. Lewa wędka tutaj też na ciężarku, ale założyłem dwie beczułki z Vortexa C K O Kokon. Myślałem, że to będzie normalny hol, czysta adrenalina i przyjemność, ale nie tym razem. Najpierw poczułem zaczep, a chwilę później ryba wjechała w żyłkę drugiej wędki. Holowałem jednocześnie ją i prawie pół kilo ołowiu. Jakby tego było mało, znikąd przyszła wichura. Prawdziwy mini sztorm. Po dwunastu minutach walki w kompletnym chaosie udało się. Bezpiecznie podebrałem brzanę. I taka mniejsza brzanka, nie waży jej, przyjmijmy, że między sześć a siedem poundów, sześćdziesiąt pięć centymetrów, Złowiona na dwie baryłki C K O. Piękna rybka. Zaplątała mi się drugi zestaw, ale bezpiecznie wyholowana. I jeszcze weszła w zaczep. Dobra, wypuszczamy i przerzucam, łowimy dalej. Dzień dobry, witajcie o poranku. trzydzieści sześć godzin łowienia za mną. Trzy nieduże brzany. Brakło mi trochę dużych ryb. Jak na te warunki, wysoka woda, fajny kolor, dość mocne ocieplenie, bo w nocy było dwanaście stopni. Wczoraj był sztorm, wiatr, przedwczoraj deszcz. Na te warunki ryby powinny brać lepiej. Tutaj były takie trzy pojedyncze brania. Te ryby nieduże, największa osiem poundów. Wszystkie ryby były złowione na większe przynęty, na robaki tylko i wyłącznie węgorze, dlatego odpuściłem robaki na większe ryby. Trzeba będzie zaczekać lub mocniej się postarać. Jak kończę tą zasiadkę, za tydzień wracam ponownie na trochę dłużej. Będzie drapieżnik i brzany. Za dzisiaj dzięki, trzymajcie się połamania. Cześć.